Tradycyjnie w pierwszy dzień wiosny, 21 marca, w naszej szkole, to znaczy w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1, organizowane są uroczystości dla młodzieży. Od godziny 10 pod hasłem, wybranym hasłem dla danego roku są z jednej strony prezentacje dorobku uczniów, ich zdolności, umiejętności. Początkową część dzisiejszego spotkania wykorzystam do uhonorowania, przedstawienia uczniów, którzy zdobyli nagrody w konkursach. Przez te kilka lat tematyka była różna. W tym roku tematyka dotyczy spraw europejskich. Poszczególne klasy przygotowały zarówno występy artystyczne dotyczące wybranych krajów oraz, co widać tutaj, będzie pewne elementy kulinarne, gastronomiczne w miarę możliwości. Cała młodzież w tym czasie jest zgromadzona tutaj w hali sportowej, obserwuje występy swoich koleżanek i kolegów. W ten sposób chcemy zapewnić ich bezpieczny pobyt w szkole w ten dzień, kiedy no, wiadomo, niektórzy próbują opuszczać tereny szkoły. No, jest ten tradycyjnie nazwany przez niektórych Dzień Wagarowicza. My natomiast nazywamy to pierwszym dniem wiosny i w ten sposób chcemy zorganizować zajęcia i pracę w tej szkole.
Dzień Narodów, czyli Europa znana i nieznana. Odbywa się w naszej szkole po raz pierwszy, ale miejmy nadzieję, że nie ostatni.
Dzień Narodów samorząd uczniowski postanowił zaangażować wszystkie klasy. Zostały one w sposób losowy podzielone na grupy. Każdej grupie przydzielono poszczególne państwo europejskie. Zgodnie z tradycją danego kraju należy przygotować potrawę, dekorację stołu, wykonać scenkę artystyczną i krótko przedstawić ciekawostki na temat historii państwa. Wszystkie te elementy będzie oceniać nasze jury. Teraz prosimy o podejście do stolików każdego z członków jury w celu części kulinarno-gastronomicznej poszczególnych krajów i wystawienie not wedle zaproponowanych wytycznych.
W Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 dzisiejsza uroczystość to Dzień Wiosny, ale pod tytułem Europa znana i nieznana. Krótko mówiąc, Dzień Narodów. Młodzież pod przewodnictwem swoich opiekunów, nauczycieli przygotowała część artystyczną poprzez losowanie 10 państw Europy. Przygotowywali posiłki, część artystyczna. Jeżeli chodzi o nasz kraj, Polska, to oczywiście menu tradycyjne, pieczywo, chleb, smalec własnej produkcji, no i do tego musi być również ogórek kiszony.
Pierwszym moim gościem jest znany i lubiany showman Kuba Wojewódzki. Proszę brawa. Powiedz mi, co u ciebie i w świecie show biznesu słychać?
No wiesz no, młode nie chcą dawać, stare nie chcą zdychać.
Tak, to jest ironia losu. A powiedz mi, jak ty osobiście radzisz sobie z problemami gospodarczymi naszego kraju?
Słodzę pół łyżeczki, więc oszczędzam na cukrze.
To jest dobre podejście. O, przepraszam pana. Witam pana, Krzysztof Ibisz, program Co za dzień. Ja mam do pana pytanie. Jak pan radzi sobie z problemami gospodarczymi oraz jak pan się zapatruje na długi naszego...
Ja nic nie kradłem, to Zbyszek.
Ale jaki Zbyszek? Pan coś wie na ten temat?
Ja nic nie wiem, do widzenia.
Mit o powstaniu Rzymu to historia Romulusa i Remusa. Jako dzieci wrzucone do kosza miały utopić się w Tybrze. Jednak wilczyca je uratowała i wychowała. Gdy chłopcy dorośli, wywiązała się między nimi walka, w wyniku której Romulus zabił swojego brata i zbudował miasto, nazwane od jego imienia Roma, czyli Rzym. Kiedyś to oni rządzili, a teraz pierwsze skrzypce grają oto te postacie.
Jesteśmy uczniami drugiej klasy, drugiej TIA. Jesteśmy uczniami klasy szkoły ponadgimnazjalnej nr 1 w Tomaszowie Mazowieckim. Reprezentujemy kraj Francję i tańczyliśmy kankana. Nasze koleżanki przedstawiły... Czemu tylko ja mówię?
No to w ten dzień trzeba było zaprezentować kraj, każda klasa wylosowała różny. No i trzeba było przedstawić tam jakieś potrawy, krótką prezentację i przebrać się, zatańczyć coś, jakąś znaną, na taniec narodowy, coś w tym stylu. Jesteśmy zadowoleni, że wybraliśmy Francję. Nasz program wymyśliliśmy razem z kolegami, z koleżankami. Pomogła nam pani Opałka.